Emilia Dulnik, OK T V. Jesteśmy właśnie na oficjalnym wernisażu Lady in Red, którego autorem zdjęć jest Bastek Czernek, który jest tutaj obok mnie. To jest taki ciekawy kolor, bo to jest kolor krwi, romantyzmu, serca. Z czym tobie się kojarzy?
Z miłością.
Z miłością.
Seksapilem. No jest to dla mnie no, niesamowicie seksowny kolor.
Czerwień kojarzy się z pasją, z gorącym sercem.
Energią, e, z superbohaterami, bo przecież Superman nosił czerwoną pelerynę. Jak w dzieciństwie oglądałem bajki, to ten czerwony kolor zawsze wybrzmiewał.
Na co dzień bardziej wolę takie pastelowe kolory, ale rzeczywiście jak jest wieczór, tak jak dzisiaj ubrałam się na czerwono, to też dodaje to też takiej pewności siebie.
W sumie nie noszę czerwieni na co dzień, tą, tą koszulę kupiłam wczoraj w ogóle. Po tej sesji chyba będę miała więcej czerwonych ubrań.
Jest kapitalny, jest czerwony, a ja uwielbiam kolor czerwony i to jest po prostu w moim guście. Piękna kobieta.
Gdzie masz coś czerwonego?
A mam tutaj koguta czerwonego, mam róże czerwone, mam...
Jak się czujesz w czerwonej sukience?
Najlepiej. Czerwona sukienka dodaje tyle energii, e, kobiecości, seksapilu. No.
Mówimy o kolorze, co jest bardzo powierzchowną sprawą, natomiast te zdjęcia przeglądałam i one mają pewną kontynuację, mają głębię. Czym one są dla ciebie? Czym ta wystawa jest dla ciebie?
Odpowiedzią, jak widzę młodą, silną kobietę, niezależną, która sobie radzi w dzisiejszych czasach.
Zdjęcia są super, mają dużo e, seksapilu w sobie, a także tej drapieżności, e, palmy, e, kobieca kocia natura. No, fotograf świetnie to ujął.
Dla mnie bardzo stresująco.
Czym się stresujesz najbardziej?
No, odbiorem ludzi. Czy może się będą śmiać, czy może, może jakoś inaczej to odbiorą, więc no.
A jakie do ciebie docierają na razie opinie?
A modelka, która jest przepiękna, ubrana na czerwono, właśnie podbija to zdjęcie, tak? I zwraca, zdecydowanie zwraca na siebie uwagę.
No, wszyscy mi mówią, że, że bardzo ładnie, bardzo fajnie.
A tak jak mamy tutaj przed nami jedno zdjęcie, gdzie kobieta jak taka pantera, kocica, ale mody. Ona się ukrywa pomiędzy palmami, które tak naprawdę ją dopieszczają i jeszcze bardziej dekorują jej naturalne piękno.
Bardzo podziwiam Bastka, bo to jest młody, bardzo taki rozwijający się mocno artysta. Bardzo mu kibicuję. Myślę, że no, za chwilę będziemy go coraz to w nowych jakichś odsłonach oglądać.
Ja znam pracę Bastka już od dłuższego czasu, mieliśmy też okazję współpracować, więc doceniam jakby każdą jego inicjatywę, jeśli chodzi o wystawę, także no, jak zawsze klasa.
Fajne ujęcia są, e, takie nieoczywiste. Widzę, że Bastek bardzo lubi grać cieniami. E, no i kolor czerwony to jest nasz kolor, blondynki go kochają.
Uwielbiamy, to prawda.
Ja się mocno inspiruję Annie Leibovitz. Zawsze podziwiam jej scenografię, jej pracę, ten e, ogrom, e, jaki jest przy jej sesjach. I kiedyś chciałbym też być w takim miejscu.
Życzę Ci zatem samych sukcesów. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.